Wyobraź sobie sytuację. Mąż łajdak zdradza żonę. Nie dość, że łajdak, to jeszcze kretyn. Zdrady dokonuje bowiem w małżeńskim łożu w czasie, gdy żona powinna być w pracy. Żona jednak wraca z pracy wcześniej. Idzie do sypialni i nakrywa męża na gorącym uczynku razem, powiedzmy, z koleżanką z pracy. Czy myślisz, że mąż pokaja się, będzie przepraszał i błagał na kolanach, żeby nieszczęsna kobieta mu wybaczyła? Nie. Mąż zamiast tego opierdziela żonę od ostatnich, bo kochanie, ty powinnaś być w pracy. Dlaczego ty przyszłaś wcześniej do domu? A w ogóle to musimy porozmawiać na temat twojej niskiej kultury osobistej, bowiem weszłaś do naszej sypialni bez pukania. Wydaje ci się to absurdalne, chore i niedorzeczne? A mnie się wydaje, że w skali makro, w skali dotyczącej całego kraju, taki właśnie scenariusz przeżywamy w, w związku z aferą taśmową. Witaj w analogowym vlogu, w vlogu, w którym staram się subiektywnie komentować tematy, które w jakiś sposób nas wszystkich dotyczą, które mam nadzieję są elementem waszych przemyśleń, czy szeroko pojętych przemyśleń społecznych. Jeśli masz ochotę obejrzeć film, w którym staram się mówić obiektywnie, analizując zarówno punkt widzenia jednej, jak i drugiej strony, zapraszam Cię do obejrzenia moich filmów z cyklu Analogowym Okiem. Playlisty znajdują się na stronie głównej kanału. Ponieważ jest to już mój drugi film w związku z aferą taśmową, a po emisji pierwszego, dziwnym trafem kilka chwil później zablokowano mi koncie na, konto na YouTubie. W opisie tego filmu znajdziesz również link do mojego Facebooka, drugiego kanału na YouTubie i strony internetowej. Bardzo Cię proszę, zalajkuj mój fanpage i zasubskrybuj drugi kanał, bo mam nadzieję, że tamto było zupełnym przypadkiem bez związku. Ale gdyby jednak, to chciałbym, żebyś mógł mnie jakoś łatwo odnaleźć. Wyjeżdżając na wakacje, które odbyły się kilka tygodni temu, właśnie nagrałem film dotyczący afery taśmowej. Tutaj pojawia Ci się link do tego filmu. Tam pokrótce powiedziałem no, generalnie o co w tej aferze chodzi. No afera taśmowa, mówiąc krótko. Nagrano taśmy, z których jasno wynika, że będę używał tak samo bulwarowego, rynsztokowego języka, jak ludzie tam nagrani. Czyli mówiąc krótko, z tych taśm wynika, że ludzie na najwyższych stoisk- stanowiskach w państwie robią wałki na polityce i traktują Rzeczpospolitą Polską jak własny folwark, a instytucje publiczne jak swoje własne przedsiębiorstwa. Prezes N B P zgadza się, wygląda na to, że zgadza się dodrukowywać pieniądze, żeby konkretna partia polityczna wygrała wybory. Nie chce robić tego jednak za darmo, tylko też chce osiągnąć swoje polityczne korzyści. Wygląda na to, że chce usunąć niewygodnego ministra. Ba, wychodzi na osobę małostkową, bo nie chce gadać z posłańcem, tylko od razu chce gadać z premierem. Przypominam, że bulwarowego języka używam, żeby się upodobnić do polityków. Drugi znowu facet, nazwijmy go ministrem od zegarka. Wygląda na to, że ma żonę, która robi wałki na działalności gospodarczej. No on się boi, że kontrola skarbowa działalności jej firmy ujawni, że on też robi wałki. Tam pada takie słowo, o Boże, co będzie, jeśli skrosują, czyli połączą jego rachunek prywatny z rachunkiem <clears throat> jego żony. On się w tym momencie obawia, że, że prawdopodobnie, że wyjdą tam jakieś inne wałki. Ba! On sobie załatwia, że ta kontrola nie zostanie nie wszczęta, albo że zostanie, zostanie zakończona. Wydaje mi się, że zostanie zakończona. Czyli mamy do czynienia z jawną korupcją. Nie tylko to już są oszustwa podatkowe, ale to już jest korupcja. Taki stan był, gdy wyjeżdżałem na wakacje. Myślałem, że gdy wrócę po dwóch tygodniach, okaże się, że mamy całą listę śledztw. Bo okej, taśmy nie są dowodem, ale łatwo można sprawdzić, czy to, co na tych taśmach po- powiedziano, było prawdą. Można więc sprawdzić, czy rzeczywiście w firmie żony ministra od zegarka była kontrola skarbowa. Czy kontrola, mówiąc językiem politycznym, czyli kolokwialnym, niskim, chamskim, wulgarnym, została upierdolona. A jeżeli tak, no to widzimy, widzimy my czarno na białym, że, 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 jest, że, że się wszystko potwierdza. Dalej, tą kontrolę trzeba przeprowadzić, wykryć nieprawidłowości. Jeśli doszło do wykroczeń skarbowych lub przestępstw skarbowych, to trzeba ukarać albo grzywną, albo wręcz odsiadką. Wreszcie trzeba zajrzeć ministrowi na konta, bo jest uzasadnione podejrzenie dokonania przestępstwa i jeżeli ono rzeczywiście się spełni, no to trzeba, no to trzeba tego ministra wreszcie skazać. No. No chyba nie uznamy za okoliczność łagodzącą to, że jest bardzo przystojny i w więzieniu pewnie miałby dużo kolegów z celi. No, no słuchajcie, no, no myślałem, że tak będzie. Tymczasem jest to, co powiedziałem we wstępie. Totalne odwracanie kota ogonem. Zupełnie tak jak przy kazusie Holokaustu. W Holokauście jest bowiem takie coś, że fakt jest taki, że Niemcy zbudowali na podbitych przez siebie polskich ziemiach totalnie bez udziału Polaków i polskich władz obozy zagłady. Tymczasem zafałszowywanie historii polegało tak, że najpierw mówiło się niemieckie obozy koncentracyjne na ziemiach polskich, potem mówiło się nazistowskie obozy koncentracyjne na ziemiach polskich, a potem szybciutko prze- się przeszło do polskich obozów koncentracyjnych. I teraz jest walka, żeby by odwracać to, żeby mówić, nie, nie, to nie były polskie obozy koncentracyjne. Oto jest walka.
Tak samo tutaj. Najpierw przerzucono ciężar dyskusji z merytoryki, czyli z tego, że mm, na przykład, że y, instytucje, które powinny być niezależne i których niezależność bardzo drogo kosztuje, po to, żeby one mogły być niezależne, to ty, drogi podatniku, płacisz kupę hajsu. Tak naprawdę są uwikłane w politykę, a rządzi nimi karierowicz, który wygląda na to, że wszystko zrobi dla hajsu. Z, z tego poziomu dyskusja została najpierw przeniesiona na poziom dyskusji, czyli już nie mówimy o tym, że oni mówili o wałkach, tylko że mówili jak, jak, jak chamy, jak prostaki, jak gnoje. No to już jest zupełnie co innego. Go, powiedzieć do kogoś, ty prostaku, mówisz rynsztokowo, a powiedzieć do kogoś, ty złodzieju, okradasz budżet państwa, nie płacąc podatki. To są dwa różne kalibry. Ta, teraz co jest? Teraz znowu został przełożony ciężar dyskusji na to, kto to nagrał, po co to nagrał, jak to nagrał i dlaczego to nagrał. I z ludzi przyłapanych na, moim zdaniem nawet przestępstwie, ludzi, których przyłapanych na rękę na złych uczynków, z, z bandytów robi się ofiary. Tak jak ta żona, która nakryła męża na zdradzie, ona się teraz musi tłumaczyć, czemu nie zapukała. Tak samo tutaj premier nie, nie tłumaczy się za to, że w jego rządzie są ludzie, którzy, jakby to ładnie powiedzieć, no nie powinni w tym rządzie być, tylko tłumaczy się, tylko atakuje, że tu może jakiś jest spisek, żeby odwołać jego rząd, że to jest jakiś zmasowany atak na jego rząd, że tutaj ktoś chce go odwołać, próbuje się zrobić w roli ofiary, oblężona twierdza. Za chwilę to on za tym jeszcze zyska kapitał po, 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 polityczny, bo może powie, że to Janusz Korwin-Mikke wynajął tych kelnerów, żeby to go nagrywali. Szczerze powiem, gówno mnie obchodzi, kto nagrywał polityków, bo tam nie doszło do tego, że taśmy zostały zmanipulowane. Nikt nie mówi, że taśmy zostały zmanipulowane. Czyli to się naprawdę nagrało. Oni naprawdę robią takie wałki. I teraz okej, jeśli to zostało nagrane po to, żeby ich szantażować, jeśli był szantaż i ten szantaż się nie udał i dlatego taśmy zostały wykazane, to oczywiście szantażyści powinni pójść siedzieć, ale przede wszystkim zostały ujawnione potworne nieprawidłowości na szczytach władzy. I z tego trzeba wyciągnąć konsekwencje. No ludzie, gdybym ja poszedł i dał komuś w mordę na ulicy i ktoś by zrobił mi zdjęcie, to okej, i ten ktoś by upublicznił mój wizerunek, jak daje komuś w mordę na ulicy.
To wiecie, co by było na początku? Na początku ten ktoś miałby problemy, bo upublicznia mój wizerunek. To znaczy mój nie, bo ja już może podpadam pod osobę publiczną, ale gdybym był totalnie nieznanym, ten ktoś miałby problemy, że mm, upublicznia, y, nielegalnie upublicznia wizerunek. Tak. A nie to, a nie ta osoba bijąca, ca, ca, że dokonała napaści na inną osobę. Żyjemy w chorym kraju, ludzie. Totalnie żyjemy w chorym kraju i to mnie wybitnie, ale to wybitnie denerwuje. Okej, jeżeli ci misie nagrywający chcieli zrobić źle, chcieli doprowadzić w ten sposób do zmiany rządu, to nie jest w porządku. Ale oni nie dokonali manipulacji taśmami. Oni nie kazali się naszym politykom zachowywać tak, jak się zachowywali. Oni nagrali rzeczywistość. I przede wszystkim chciałbym, żeby nasz kochany premier, wzorem tego Japończyka, który tak bardzo, bardzo, bardzo przepraszał, powiedział: sorry, przepraszam, schrzaniłem, poprawię się, wyciągnę konsekwencje, będzie lepiej. Zamiast tego on odwraca kota ogonem. On mówi: ja jestem ofiarą, nagrali mnie, to źle. A co to oznacza? Skoro nie przeprasza i nie obiecuje poprawy, to znaczy, że nie uważa, że zrobił cokolwiek złego i mówi nam wszystkim: słuchajcie, będzie tak samo, przecież nie zrobiłem nic złego, więc chyba nie wymagacie ode mnie, że się poprawię. Żyjemy w chorym świecie, naprawdę w chorym świecie, ale mimo wszystko zachęcam was do chodzenia na wybory i głosowania na jakąś partię. Od, odnajdźcie mojego analogowego vloga przed wyborami ostatnimi do Parlamentu Europejskiego, w którym udowadniam, że mimo że politycy mają nas w dupie, totalnie i praktycznie wszyscy, to i tak trzeba chodzić na wybory. Nawet jeśli z żadną, konkretnie z żadną partią się nie zgadzamy i z żadną się nie utożsamiamy, to i tak trzeba chodzić na wybory. I tam przez kilkanaście minut bardzo dokładnie tłumaczę dlaczego. Pro, polecam Ci ten vlog, obejrzyj go i trzymaj się. Będzie dobrze. Mam nadzieję.